Cześć, zapraszamy Was na OFF Piotrkowską. Ja jestem Oryszyn, to jest Aleksit.
Dzień dobry.
Chcemy tutaj na OFFie 13 maja, nie chcemy, my to zrobimy. Zrobimy 13 maja maraton malarski. Chcemy Was zachęcić do współpracy z nami, chcemy Wam pokazać to miejsce i też przekonać, dlaczego nas to miejsce zauroczyło, dlaczego tutaj akurat chcemy. No to chodźcie.
Idziemy.
Idziemy. Kochani, sytuacja wygląda w ten sposób, że 2 lata temu, półtora roku temu robiłyśmy tutaj w 2015 roku, w listopadzie, robiłyśmy na OFF Piotrkowskiej, w galerii OFF Piotrkowska wystawę, robiłyśmy, organizowałyśmy, byłyśmy kuratorkami wystawy grupy Kierunek.
2. 2015.
Ta wystawa udała się świetnie, bardzo byłyśmy zadowolone, zresztą ogólnie miała bardzo dobry odbiór, a nas urzekła atmosfera tego miejsca.
Miejsce.
Stare pofabryczne hale, tu jest po prostu przepięknie, tu jest jakaś dobra energia i dlatego chcemy wrócić w to miejsce. Chcemy tutaj znowu zrobić coś ciekawego i zrobimy to. I to się stanie 13 maja, tylko pomysł jest zupełnie inny. 12 na 12 Łódzki maraton malarski, który będzie polegał na tym, że 10 artystów przez 12 godzin będzie malowało 12 obrazów, każdy po 12 obrazów. I chcemy to zorganizować w ten sposób, że 13 maja maraton się odbędzie, ale potem jeszcze przez tydzień obrazy będą wisiały. Prace artystów będą do obejrzenia przez cały tydzień. I dlatego chcemy Was prosić o wsparcie, o uczestnictwo w tym. Przygotowałyśmy różne nagrody dla osób, które nam pomogą w realizacji naszych planów. I nas urzekło to miejsce, magia tego miejsca. I właśnie dlaczego my to robimy, Ola? Ola, bo my po prostu wierzymy w moc sztuki jako formę rozwoju naszego rozwoju, ale też ja w to wierzę, że to jest społecznie potrzebne. Mimo wierzymy w ludzi, wierzymy w sztukę, w moc kreacji i nam to jest potrzebne, żeby się tym dzielić z innymi.
Wierzymy w ludzi.
I chcemy to tutaj zrobić. Chcemy też przełamać barierę między twórcą a odbiorcą, dlatego że ta bariera jest, ona jest nieopisana, ale Artyści wyjdą do ludzi, żeby pokazać, jak pracują. Na czym polega ta praca, że ta praca jest ciężka, ale piękna, a dodatkowo dla mnie to jest ważne, ten aspekt, że to są pofabryczne hale, czyli tutaj ludzie bardzo ciężko pracowali, a artyści też ciężko pracują, więc chcemy to pokazać, że to jest taka całość. I zapraszam bardzo serdecznie na maraton malarski, który będzie 13 maja od godziny 10. Przez 12 godzin ciężka charuwa malarzy, którzy się będą tutaj bić z płótnami, z czasem, z swoją energią, z tym, że na przykład nie będzie weny albo będzie ta wena, będzie mnóstwo pomysłów, nie będzie pomysłów. To jest też fizycznie ciężkie, ale ja wierzę w moc sprawczą sztuki i wierzę w to, że społeczeństwo, które szanuje swoich artystów, szanuje sztukę, to jest na dużo wyższym poziomie niż inne, które mają problem z akceptacją. Ola, proszę cię, wesprzyj mnie, powiedz coś.
I liczymy na Was, że przyjdziecie. Licznie.
Czy ty się ze mną zgadzasz, to co powiedziałam?
Oczywiście.
Miało sens?
Tak, jak najbardziej.